Zdradzi wam szaman tajemnicę kosza na śmieci na Hondraskach. Wiecie, u nas jest taki kosz. Duży, szaman go teraz myje. Taki o. Z taką trąbą. No bo to zamiast dekla robi. Najbardziej niehigieniczny kosz na śmieci, jakiego szaman widział. Nie dość, że gówno plastikowe i się wszystko na nim rozwija. Wiecie, u nas to aż się lepi od niego, bo on całą nienawiść zbiera tutaj, bo on tu stoi, a wszyscy wiedzą, że do niego nie można nic wrzucać. Bo my upychamy śmieci w jakieś małe takie torebki i na bieżąco opróżniamy, bo tu takie treści są, że albo na bieżąco się to udrożni i jeszcze trzeba wiedzieć i włożyć w to siłę, tak fraktalnie się przejawia, a to jest tylko na podpuchę, no ale każdy by wolał tam syrnąć, a tym syrnąć sobie w twarz, bo to tak działa taki kosz. Tu się wrzuca, a on tutaj tak na poziomie energii i wali gównem w twarz. No ale ludzie nie znają mechaniki przestrzeni i nie wiedzą, że to tak jest. Dlatego pełno takich koszy wszędzie. Prawie wszystko, co się wrzuci, na zewnątrz wyjdzie. No ale i tak ta chęć do wygody powoduje, że nie mogą się tu spełnić, że na niego wszystko leci. Patrzcie, jaki obesrany z każdej strony. Dlatego nieużywany kosz na śmieci od czasu do czasu szaman myje, bo chociaż nieużywany, to pełno na nim dziadostwa. Z wielu poziomów obesrany jest. I chociaż do środka do niego nikt prawie nie wrzuca, chyba że ci wyjątkowo nieuważni, co jeszcze nie wiedzą, jak ważna jest uważność przy sraniu. No bo co to za różnica, czy to sranie z odbytu, czy to pozbywanie się odpadków do kosza na śmieci. Dla niektórych by zaraz chipnęli do szamana, że zasadnicza różnica. No, dla nich może różnica, dla szamana żadna. No, różnica taka, że z dupy gówno jest w sraczu, a z ręki w śmietniku.
No sobie wyobraźcie, jakaś kobieta nienawidząca swojej kobiecości i okresu, który miesiączki, bo ma na przykład bolesny, z tamponem idzie i rzuca w ten kosz. Nie, że szaman ma jakieś chamskie przykłady, tylko ma adekwatne przykłady. Na poziomie energetycznym, szczególnie w galeriach handlowych czy tym podobnych, to taki kosz to po prostu jest jak bomba atomowa. To on zabija nawet zapachem feromonów i innej chemii związanej z emocjami. Dzień dobry, kochanie. Umyłem kosz na śmieci, nieużywany. Historia. Podłoga jest myta, to można ją domyć czyściutka. Raz na jakiś czas. Dzisiaj biały łącznik. Poważne sprzątanie. No, każdemu szaman poleca sprzątanie. No, jak się z tą informacją zapoznać. Ech. Teraz chwilowo nie będzie na śmietnik straszył. Przynajmniej szamana. A odpadki wyrzucimy.